Obecność w światowej sieci internetowej firm i instytucji to już powszechny standard. I właściwie nie należy chwalić za to, że instytucja bądź firma ma swoją witrynę internetową, ale raczej ganić za to, że jej nie ma bądź nie uaktualnia jej na bieżąco. Jeszcze na ostatnich sesjach Rady Powiatu radni zarzucali, że starostwo nie potrafi sprostać tym wymaganiom. Zmieniona po latach szata graficzna witryny i przyjazne internautom menu zapowiadają odwrót od tej poprzedniej sytuacji.
Strona internetowa i adresy mailowe to jest tak naprawdę nowość. Teraz każdy z wydziałów ma swój adres, można się bezpośrednio kontaktować. Strona internetowa zawiera wszystkie informacje na temat działalności starostwa.
Witryna ma nowy adres powiat boleslawiecki kropka p l i można na niej znaleźć informacje o wydziałach starostwa i kontaktach do nich. Strona jest jeszcze sukcesywnie uzupełniana. Obecnie najwięcej miejsca zawierają informacje o Radzie Powiatu. Dotyczą one poszczególnych radnych i działań całej Rady. Nowością na tego typu witrynach jest możliwość zapoznania się z interpelacjami radnych i odpowiedziami na nie.
Przeciętny mieszkaniec, nie wychodząc z domu, może po pierwsze dowiedzieć się, co dzieje się na sesji, bo są publikowane protokoły z obrad, ale może też się dowiedzieć, jak pracują radni, radni, których, radny na przykład, którego on wybrał.
Specjalne miejsce na witrynie mają sprawy dotyczące osób niepełnosprawnych. W przyszłości w jednym miejscu będą też informacje dla kierowców, stypendystów i uczniów. Powstanie też dział poświęcony turystyce w języku polskim, angielskim i niemieckim, który będzie tworzony przy współpracy Stowarzyszenia Via Sudetica. Niestety za rozwijającą się witryną starostwa, obsługiwaną przez zespół prasowy, nie nadąża obsługa Biuletynu Informacji Publicznej Powiatu. W B I P-ie nie wszystkie działy są aktualizowane na bieżąco. Poza obecnością w internecie starostwo przygotowuje też ogólnodostępny biuletyn informacyjny, w którym pojawiać się będą bieżące wiadomości o działaniu starostwa i podległych mu jednostek. Biuletyn będzie dostępny na witrynie internetowej, ale też każdy będzie mógł go zaabonować poprzez pocztę elektroniczną.
To będzie od połowy, od połowy marca. Na bieżąco w telewizji będą też publikowane informacje. W miesiącu będą przygotowywane dwa dłuższe programy. Te programy będą mogli ludzie obejrzeć i w telewizji, ale będą mogli też obejrzeć na stronie internetowej.
Kolejnym krokiem w informatyzacji starostwa będzie wprowadzenie możliwości załatwiania przez klientów spraw w poszczególnych wydziałach poprzez internet. To jednak na razie plany, które będą mogły być zrealizowane nie wcześniej niż w przyszłym roku. Starostwo zamierza pozyskać na stworzenie tak zwanego e-urzędu środki z funduszów europejskich.